Cześć kochani! Jako że chodzą pogłoski o powrocie do szkół, to postanowiłam nagrać w tym roku o tej nietypowej porze makijaż back to school, może być to też makijaż back to work, potraktujcie go jak chcecie, jak potrzebujecie. Ale pomyślałam, że fajnie będzie coś takiego nagrać, wyrazić swój <laughs> entuzjazm do tego, że powoli wracamy do normalności. I ja zaczynam jak zwykle od bazy pod cienie, bo to jest podstawa mojego makijażu. O. Jak zwykle ta sama baza, bez zmian. A następnie przechodzę do korektora. Mam tu taki korektor w płynie. O, i myślę, że pod maseczkę to spokojnie taki odrobinę korektora wystarczy. I rozpracowuję go tutaj pędzlem. O, dosyć szybko to idzie, więc na taki poranny makijaż w sam raz. Może jeszcze odrobinę dołożę. O. I szybciutko ta baza makijażu jest zrobiona. Następny punkt, następny produkt to puder Coral Caramel. I ja go traktuję jak taki podkład w kompakcie, bo on dosyć ładnie mi tutaj się sprawdza w takiej formie, ładnie wyrównuje koloryt, więc dlatego też nie musiałam jakoś szczególnie dużo dawać tego korektora pod spód. Dobrze przypudruję powieki. O.
I co, praktycznie baza jest gotowa. Następny produkt to róż i ja tutaj zdecyduję się na taki raczej neutralny, bym powiedziała, róż. Ani on nie jest jakoś szczególnie ciepły, ani nie jest jakoś chłodny. Nabieram go sobie. I tak trzeba chodzić w maseczkach, więc tutaj jakoś dużo więcej kosmetyków na policzku nie trzeba. O. Resztkami też jakoś tu po czole tak odrobinkę, żeby tylko nadać jakiegoś koloru, złamać tą jednokolorowość pudru. I co, zamiast rozświetlacza skuszę się o użycie cienia i będzie to ten najjaśniejszy cień z palety Urban Decay. Nabieram go sobie na pędzelek i tak bardzo delikatnie tutaj, o, też na oko Kupidyna. O, pięknie tutaj połyskuję i tak bardzo delikatnie. A teraz przechodzę do makijażu oczu i na początek sięgam po taki puszysty pędzelek i będę tu już praktycznie cały czas się trzymać tej palety Urban Decay. Sięgam po ten brązowy cień i podkreślę nim sobie załamanie. O. I odrobinę dolną powiekę. Na drugim oku to samo. Nie robię tu jakichś precyzyjnych malunków, bo rano do pracy czy do szkoły to jednak nie wszystkim się chce wykonywać takie jakieś zaawansowane malowidła. I na całą górną powiekę nałożę sobie ten taki delikatny, różowy. On jest bardzo taki spokojny, <laughs> praktycznie neutralny cień. Więc ja sobie tu tak delikatnie nim zaznaczę powiekę.
Nawet go zmieszam odrobinę z tym brązem obok, żeby nadać mu takiej trochę matowości, matu, żeby go bardziej zmatowić, o. I żeby się tak nie wybijał błyszcząco na powiece. O. W ten sposób. I następnym pędzelkiem, tym razem taką większą kuleczką, takim, ja wiem, do takich szczegółowych elementów nabieram sobie grafitowy cień i podkreślę nim zewnętrzny kącik delikatnie. O, trochę załamanie i przeciągnę go na dolną powiekę. O, w ten sposób. I rozcieram. Wybaczcie, że dzisiaj tak mało mówię w tym filmie, ale mam problem z mówieniem, bo byłam chora i zawsze po chorobie buntuje mi się gardło i po prostu nie mogę za dużo gadać. Ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. I ten niższy poziom energii. O, myślę, że tyle wystarczy. Coś takiego. Może tutaj jeszcze trochę dołożę. O. W ten sposób. I co? Zbliżam się praktycznie do końca tego makijażu oczu. Ale żeby go trochę ożywić, mam ze sobą blaszkę, mam ze sobą pyłek Inglot i mam ze sobą fikser do makijażu, więc ja szybciutko przygotuję sobie taką mieszankę z tego sypkiego cienia i z fiksera. O. I za pomocą pędzelka do eyelinera zrobię sobie taką błyszczącą kreskę w tym makijażu, żeby go trochę ożywić, nadać mu takiej lekkości.
I w zależności od tego, ile się daje tego cienia, jak grubo się go nakłada, to można tą kreskę zrobić taką bardziej staranną, bardziej wyrysowaną, albo po prostu tylko taką delikatną. I nawet nie musi być jakoś super precyzyjna, bo wtedy ona tylko lekko odbija światło. O. I ożywia spojrzenie. Teraz przechodzę do makijażu brwi, szczoteczka i żel do brwi Hean, który już doskonale tutaj u mnie znacie. Jeden kosmetyk, on fajnie przyspiesza taki poranny makijaż. Ładnie podkreśla. O. I wystarczy, brwi gotowe. I na zakończenie makijażu oka sięgnę jeszcze raz po paletę z Urban Decay i jak zwykle jeden cień nałożę pod łuk brwiowy, a drugi w załamanie, żeby ten makijaż tak dodatkowo rozświetlić. O. W ten sposób. I co? Zostało mi tylko wytuszować rzęsy, więc ja sobie je pociągnę tuszem poza kamerą, a Was w tym czasie zapraszam do lajkowania tego filmu, do komentowania go, jeżeli chcielibyście o coś zapytać albo czymś się ze mną podzielić, to chętnie przeczytam w komentarzach. I oczywiście zapraszam Was do subskrybowania kanału, a ja zaraz do Was wracam. Rzęsy już wytuszowane, włosy i grzywkę rozpuściłam, bo już zbliżamy się do końca makijażu. Zostało mi tylko podkreślić usta i w związku z tym, że mamy sezon maseczkowy nieustannie od dłuższego czasu, to tym razem nie stawiam na szminkę, ani na mocny kolor, ani na błyszczyk, który może się odkleić, a po prostu na taki barwiony balsam do ust. I ja tutaj mam wersję różową, chociaż jak sami zobaczycie, to ona tego koloru praktycznie nie zostawia, albo zostawia w minimalnej ilości. Ale myślę, że ustom taka dodatkowa porcja nawilżenia i pielęgnacji, tym bardziej pod maseczką, się na pewno przyda. I tak prezentuje się cały gotowy już makijaż. Dajcie znać, czy Wam się podoba, czy zamierzacie się malować do szkoły, czy jednak sobie odpuszczacie. Ja Wam dziękuję za wspólnie spędzone chwile i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!